No hejka, witajcie w nowym vlogu. My jesteśmy, jak widzieliście, na spacerze. Stwierdziłam, że się już teraz do Was odezwę. Dzisiaj będzie pracowity i bardzo zapachowy dzień, bo robić będziemy, w sensie ja będę robić bigos. I nie wiem, jak to się robi u Was w domach. U mnie tata powiedział, że mam zacząć go robić dzisiaj. Jutro go też trochę pogotować i jeszcze jakby na trzeci dzień go trochę pogotować. Dopiero wtedy włożyć go w słoiki. Podobno wtedy jest jakiś taki lepszy w smaku. Nie wiem, <clears throat> zrobimy tak, bo no wiecie, robimy to według przepisu taty i mamy. Nawet Sepka szwagier stwierdził, że ten mu bardziej smakuje niż teściowej, więc no nie wiem, ja jestem do tego przyzwyczajona. W ogóle byłam w szoku, że można zrobić jakby smak po prostu tego bigosu na dwa sposoby, bo ja na przykład różnicy nie wyczułam. Tak sobie spacerujemy i wiecie co, jestem wkurzona na tą lokalizację, w której mieszkamy obecnie, bo sprawdzałam i mam zrobione tam 1500 kroków i chciałabym gdzieś jeszcze iść z Tysonem, żeby dorobić tych kroków dużo więcej, żeby mieć, wiecie, z bańki na przykład połowę tego, co powinnam zrobić w ciągu dnia. No ale tutaj nie ma gdzie, po prostu nie ma gdzie. Są same bloki i nie ma żadnego właśnie lasku, oprócz tego tutaj przejścia przy ogródkach działkowych, ale no totalnie już się za chwilę kończy, za chwilę zaczynają się domy i no jest dramat, bo po prostu nie ma gdzie chodzić i mam nadzieję, że kiedyś może jak kupimy mieszkanie, to będziemy szukać właśnie w takiej lokalizacji, żeby było gdzie spacerować albo gdzieś bliżej do lasu, nie wiem. Zobaczymy. O, już szef ciągnie. Tyson! Bo zobaczył ptaszki. No więc my powoli wracamy na chatę. No bo nie będziemy przecież łazić w kółko.
No więc tak oto robię sobie ten bigos i słucham w sumie dzisiaj cały dzień podcastu Zgrzyt, bo oni jakoś w tym tygodniu wydali jeden po drugim, z tym, że ten pierwszy, który wyszedł, on wyszedł w piątek i on miał 3 godziny, a wczoraj wyszedł też kolejny i ile on? No i on ma akurat półtorej, więc wyobraźcie sobie, no ja to słucham, bo lubię jakoś tak słuchać opinii Gimpera i Rewo. No i ogólnie lubię bardzo oglądać Rewo na Twitchu i zwłaszcza jak była ta cała Pandora Gate, to fajnie było to śledzić u niego, bo faktycznie było tak, jak on mówi, że gdy wiecie, on prowadził ten stream na Twitchu, to kurde, nie wiem, czy mnie słychać w sumie. Więc gdy on prowadził ten live stream na Twitchu, to było tak, że omawiał coś, co się wydarzyło, załóżmy tam po zakończeniu ostatniego i w trakcie tego wyszło coś i było to na bieżąco omawiane i po prostu lepiej to się tak oglądało. No ale to, co chciałam wam pokazać, to dzisiaj przeglądałam sobie właśnie gazetki Lidla i w sumie mam nawet screeny, bo dodałam to na relacje, na między relacjami na Instagramie i ogólnie bardzo mi się podoba to, że jakby świat idzie do przodu i że w Polsce też idzie do przodu, bo zobaczcie, tutaj macie screen zabawki i to jest zabawka lalki i zazwyczaj stereotypowo zawsze jak były reklamy zabawek czegoś, to dziewczynki się nimi bawiły, a tu mamy w końcu chłopca. I jest to zarąbiste, bo nawet ostatnio moja przyjaciółka, jak synkowi chciała kupić lalę, bo wiecie, on tam gdzieś się bawił jakąś lalą, która była po niej, bo znalazł na działce u dziadków, czy coś w tym stylu, podobna historia. W każdym razie, no i wiecie, powiedziała swojej mamie o tym i no i ogólnie jej mama była taka, że nie, że co, że chłopak lalą. Mój tata też był, że nie, no co chłopak lalą. No w dorosłym życiu mężczyźni opiekują się swoimi dziećmi, zajmują się swoimi dziećmi, więc dlatego też chłopcy mogą zajmować się lalą, uczyć się tego jako mali. To są po prostu rzeczy, których się uczą od małego i później jak są dorośli, to wiedzą co i jak i że nie jest tak, że na przykład tylko kobieta musi się zajmować. Znaczy, wiecie, to zależy wszystko od relacji, bo są relacje, gdzie kobieta faktycznie chce się tak poświęcić Stricte dom, sprzątanie, gotowanie i opieka dziećmi i się spełnia w tym w 100%. Ale są też związki, gdzie jest równouprawnienie, a czasami są związki, gdzie to kobieta na przykład spełnia się zawodowo, a mężczyzna zajmuje się domem i dziećmi, więc to jest wszystko różne. No i też tam były, wiecie, reklamy tych zabawek, że na przykład dziewczynka bawi się samochodzikami, chociaż myślę, że to bardziej jest znormalizowane, znaczy zawsze było znormalizowane to, że się dziewczynka bawi samochodzikami, ale na przykład tutaj była, też mi się to skojarzyło z takim właśnie pokazaniem, że chłopcy bawią się lalkami razem, że to jest w sumie taka zabawa w dom i że no jakby, no nie wiem, no po prostu mi się tak spodobało fajnie, że po prostu idzie to w tym kierunku i jest takie, wiecie, taka wizualizacja tego w gazetkach spożywczych, w sensie, wiecie, w tych sklepów, tych marketów, hipermarketów, więc to jest super moim zdaniem. I ja dzisiaj piję sobie fioletowego dzika winogronowego. Robię ten bigos i dzisiaj ogólnie mam tak sporo gotowania, w sensie jak wróciłam z spaceru, to miałam taki chill, musiałam sobie poleżeć, trochę przykimać, ale też będę robić za chwilę, jak tylko usmażę to mięso i usmażę kiełbasę i to wszystko wrzucę do bigosu, to wtedy zacznę robić takie hot dogi w cieście francuskim, czyli parówka w cieście francuskim z ketchupem. Dzisiaj Sebek idzie na nockę, więc akurat będzie miał co szamać i myślę, że to jest taka spoko na szybko opcja do przyrządzenia, ale też do zjedzenia i no on nie lubi jakichś takich wymyślnych rzeczy, więc myślę, że będzie spoko dla niego, więc pewnie tak wam to pokażę. No więc bigos uważam, że jest zrobiony i wyszedł w sumie taki, jak robili rodzice, ale no tata się uparł, żeby go pogotować jeszcze z 2 dni, go odpalić, żeby on tak lepiej przeszedł i w ogóle, więc zrobię to. Zastanawiam się, czy dodać keczupu, bo u nas zawsze do tego bigosu dodajemy koncentrat i potem tata jeszcze daje ketchup, dlatego on ma jakiś tam, nie wiem, inaczej trochę smakuje. No i mam właśnie kupiony jeden ketchup, ale nie wiem w sumie, czy go dodać. Zobaczymy, bo póki co smakuje super. No i zdążyłam już pojechać z Sebkiem do jego pracy i zabrać auto, bo dzisiaj właśnie kończy mu się ważność prawka, bo on po egzaminie miał, wiadomo, złożył wniosek o wydanie prawa jazdy, ale miał w tym mObywatel jakby tymczasowe prawo jazdy.
No i dzisiaj mija ta data ważności. W tym tygodniu już mu jakby wysłali SMS-a, że może odebrać prawo jazdy, no ale nie miał czasu, bo wiecie, urzędy są akurat otwarte w godzinach, kiedy on pracuje, a w tym tygodniu praktycznie cały czas chodził na rano, więc no nie mógł, a że dzisiaj ma nockę, no to jutro akurat się w sumie nie jak się wyśpi, bo ja rano po niego właśnie pojadę przed 7 chyba mam po niego jechać. No i tam o 8 otwierają urząd, więc albo zdąży on to odebrać przed 9, a jak nie, to po prostu go tam zostawię i on sobie już wróci autobusem, bo ja też mam o 9 pracę, więc wiecie, ja nie mogę się spóźnić niestety, bo muszę czuwać przy laptopie. Zobaczymy, może będę miała jakieś projekty, bo z tego co pamiętam, to teraz chyba aż do grudnia i pewnie w grudniu aż do świąt będę miała cały grafik zapełniony jakimiś projektami z uwagi na to, wiecie, wszystkie kampanie świąteczne i takie tam. No i teraz właśnie musiałam czekać z myciem głowy aż do w sumie o 21 pojechałam z nim, chyba nie, przed 22 pojechaliśmy, po 22 byłam w domu, więc dopiero się wykąpałam. Mamy 23 w sumie za minutę, więc czekam, aż mi trochę, wiecie, włosy podeschną pod tym ręcznikiem. Wiem, że niby nie powinno się używać ręcznika, ale mój sposób na to, że najlepiej te włosy wyglądają, to jest taki, że po umyciu, po odsączeniu ja po prostu je zakręcam w zwykły ręcznik <laughs> i czekam sobie, czekam, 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 aż on wsiąknie większą ilość wody. Czasami się tak godzina, czasami dwie, różnie. No i potem po prostu ściągam ten ręcznik, czeszę włosy, dodaję oliwkę, czasami 3, czasami 7 pompek i później je rozczesuję i czeszę no tak jakby trochę na szczotce, na razie są za krótkie, ale wiecie, tak staram się, żeby one były, wiecie, proste i suszę je od góry, żeby były właśnie takie wygładzone, bo no moje mają tendencję do puszenia i mają wysoką porowatość, więc jak nie zrobię tego wszystko poprawnie, bo w ogóle jakbym poszła spać z mokrymi włosami, to by był dramat, ja bym ich nie rozczesała. I w sumie jak myślę sobie o czasach kiedyś, gdzie kilka lat temu, w sumie nawet tak, kilka lat temu, w ogóle nie zorientowałam się, że ten czas tak szybko płynie. I że Sebka poznałam kilka lat temu i to były jeszcze czasy, kiedy kładłam się spać z mokrą głową. Dopiero jak poznałam Sebka, zaczęłam tak bardziej ogarniać tą pielęgnację twarzy i włosów. I nie czaję, jak kiedyś mogłam chodzić spać z mokrą głową, bo teraz jak raz nie miałam dostępu do suszarki, I musiałam się położyć z mokrą głową i w sumie chyba nawet czekałam najpierw, aż one wyschną, to one były takie straszne, były takie short, nie mogłam po prostu ich rozczesać. No to był taki dramat, nigdy w życiu tego nie powtórzę i nigdy, nigdzie nie pojadę, gdzie nie mogę ich wysuszyć. W sensie prędzej będę chodzić po prostu w brudnych tych włosach, tłustych, niż miałabym je umyć i pozwolić im samym wyschnąć albo żeby spać z mokrą głową. Nie ma normalnie takiej opcji. Nie ma takiej opcji, po prostu te włosy by były koszmarne. Nawet, no nie, po prostu było straszne. Wiecie, ja jestem osobą jeszcze, która ma zdiagnozowaną nadwrażliwość sensoryczną, więc dla mnie takie rzeczy, dla mnie dotykanie ręcznika jest po prostu straszne, a już nie mówię o, jakby już po prostu mnie skręca w środku, jak sobie pomyślę o tym uczuciu, więc nie, nigdy. No, ale kończąc tego vloga, no to właśnie zaraz idę je wysuszyć tą moją techniką zadziwiającą. I widzimy się pewnie w następnym vlogu. I pewnie w następnym vlogu, może jutro, nie wiem, czy będę jutro nagrywać, muszę zobaczyć, bo muszę trochę poorganiać między relacjami, więc muszę sobie to przemyśleć i muszę w końcu się zebrać do nagrania podcastu, ale po prostu idzie mi to strasznie topornie, nie wiem, o co chodzi, no myślę, jak to zrobić, bo nie chciałabym, żeby to było takie nudne, tylko w jakiś ciekawy sposób to zrobić, ale też taki no naukowy i taki normalny i no nie mam pomysłu. Muszę pomyśleć i muszę pomyśleć nad rolkami, bo na razie mam stare rolki, które dodaję i TikToki i nad postami i nie wiem, czy to nie zrobię sobie takiego dnia po prostu z przerwą, a też mam do zmontowania 2 albo 3 vlogi. Ten byłby czwarty albo trzeci, więc zobaczymy. My idziemy zaraz spać tutaj z ziomalem, który przed chwilą zostawił mnie. Tyson? Piesku, pokaż się. Tysonek! No, on już jest na spanie. Przed chwilą, jak się kąpałam, zasnął mi w łazience, po czym zgasiłam światło, jak wychodziłam z łazienki, bo on nie chciał się podnieść. Przyszedł, położył się łaskawie tutaj na swojej poduszce, a potem stwierdził, że jednak nie będzie ze mną siedział i poszedł do sypialni, do swojego łóżeczka, albo położył się na łóżku, w sumie to nie wiem. A teraz przyszedł i zaszczycił mnie swoją obecnością i jak pisałam do Sebka, że właśnie leży na poduszce i ten, to Sebek się śmiał, że on tylko chyba na kanapę chce wchodzić, jak jest Sebek, bo jest zazdrosny. No, teraz wszedł, ale normalnie jak jest Sebek, to są pistki, skiełki, proszenie, nie wiadomo co, no cyrki odwala ten pies. Więc do zobaczenia w następnym vlogu. Mam nadzieję, że będziemy może robić bigos, może coś innego. Zobaczymy. Wiecie, teraz jest okres przedświąteczny. A wiem, w następnym vlogu na pewno będziemy dekorować mieszkanie tymi wszystkimi świątecznymi rzeczami. Wiem, że jest jeszcze listopad, ale za chwilę będzie grudzień i już trzeba to udekorować, żeby jak najdłużej cieszyć się świętami, więc do zobaczenia.
Dobra, jeszcze na koniec chcę Wam pokazać, że ten olejek, o którym mówiłam, to w sumie nie jest olejek, tylko bardziej oliwka. Znaczy nie oliwka właśnie, tylko to jest olejek. On jest ogólnie jakimś wiralowym olejkiem, jeżeli chodzi o pielęgnację włosów. Dla mnie on jest zarąbisty, ja mam go tutaj, tylko że ja zawsze stosuję więcej niż tutaj jest napisane. Tutaj 2-3 porcje, a ja po prostu stosowałam 7. I dzisiaj też mam napykane 7 i te włosy wyglądają właśnie tak. Robione moją metodą, czyli najpierw przetrzymanie w tym ręczniku. Może nie są idealnie wygładzone, ale ich się raczej nie da idealnie wygładzić, bo no mówiłam Wam, są wysoko porowate, więc ten, ale uważam, że jak na nie, to i tak jest zarąbiście w tej chwili. Wiadomo, jutro się obudzę, będą trochę bardziej ogarnięte, bo jednak przez sen to mi się one jakoś tak bardziej ujarzmiają, że tak powiem. No, więc ja się już kładę spać. Jutro pobudka o 5:30, bo jak sobie nastawię budzik na 6, czyli na godzinę, o której konkretnie muszę wstać, to może nie do końca będzie mi się chciało, więc wolę sobie nastawić na pół godziny wcześniej, poleżeć, ubrać się na spokojnie o 6, wyjść, żeby o 6:40 wyjechać po Sebka, jechać z nim, załatwić te jego sprawy, potem wrócić do domu i jakby ruszyć dalej z dniem, zacząć nowego pewnie vloga, czy nie wiem, zobaczymy, co będę jutro robić, bo na pewno bym chciała nagrać, jak będziemy dekorować mieszkanie. Wydaje mi się, że jutro to będziemy robić. To jakoś nie będą wielkie dekoracje, bo jednak tych dekoracji mamy niewiele, ale myślę, że coś tam, wiecie, już mamy zresztą, wam pokażę zaraz. To jest Tysona. Jedna dekoracja już jest, pan Mikołajek. Więc no, a i tu mamy kalendarz właśnie. Kupiliśmy ostatnio kalendarz adwentowy, wybraliśmy ten z Milki. Był za spoko, cena chyba 25 zł. Ogólnie zawsze chciałam go spróbować, bo on mi się wydaje, że ma bardzo fajne czekoladki. Kiedyś widziałam u Julki Kobusko, więc stwierdziłam, why not. Ja się z wami już tutaj finalnie żegnam i widzimy się po prostu w następnym vlogu, w którym nie wiadomo co będzie. Więc do zobaczenia.